Halo, halo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Vardes i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wybudować ten oto kościół, który znajduje się za moimi plecami. Chciałbym podziękować wszystkim nowym subskrybentom, którzy e, przyszli tutaj do mnie na kanał. E, dziękuję wam bardzo serdecznie, że zostawiliście tą subskrypcję, a ty, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie przyciśnij przycisk subskrybuj, taki czerwony poniżej kanału, a także zostaw lajka oraz komentarz po sobie. Dziękuję w ogóle bardzo wszystkim, że bardzo intensywnie, że tak powiem, komentujecie e, każdy filmik. Naprawdę bardzo mi to pomaga dotrzeć do nowych ludzi i widzę, że YouTube już coraz częściej poleca moje filmiki nowym osobom. Jak widzicie, jeżeli jesteś tu nowy, jak widzisz, ja buduję tutaj wioskę, w której już zostało dość niewiele miejsca. Myślę, że jeszcze zmieści się tutaj parę, dosłownie dwa, trzy budynki i już będziemy przechodzić na kolejny, myślę, sezon, w którym pewnie będziemy budować nowe budowle. A tymczasem ja nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. I cóż, zaczynajmy. Teraz pokażę Wam wymiary oraz materiały, jakie będą Wam potrzebne. A więc znając już wymiary, w tym momencie wybudujemy tutaj takie kamienne pale, które widzicie. Pierwszy ma wysokość siedmiu kratek, następnie ten drugi, e, można powiedzieć, e, kamienny pal ma wysokość dziewięciu kratek. W tym momencie będę budować trzeci, już można powiedzieć najwyższy, e, i będzie on miał wymiary piętnastu kratek wzwyż i tak samo ten naprzeciwko niego. W sumie wybudujemy takich piętnaście kamiennych, można powiedzieć, no pali takich wysokich, z których będzie składać się wieża. Ok, a więc mamy już takie, można powiedzieć, te cztery pale wybudowane. Teraz, tak jak widzicie, symetrycznie, tak jak z tamtej strony, pierw robię ten palik na dziewięć kratek i następnie ten na siedem. I teraz po kolei będę tworzył takie siedmio, można powiedzieć, kratkowe pale, które później będą składać się na ścianę kościoła. Następnie za pomocą tutaj, można powiedzieć, takiej kamiennej cegły e, będę robił, e, można powiedzieć, całą taką ścianę, będę ją wypełniał. E, I w tym momencie przyspieszę Wam i oczywiście wypełnię tutaj po kolei tą całą ścianę razem z wieżą.
Połowa ścian już jest za nami, ale w tym momencie tutaj zrobię wejście do naszego kościoła, a będzie ono na początku tutaj, jak widzicie, drewniane. Jest, będzie ono zrobione tutaj z, drewnian, z dre-, obranego drewna. Tak samo tutaj to drugie wejście. I w dalszym ciągu wypełnimy tutaj ściany cegłami z kamienia. A więc teraz od razu poprawię błędy. Tutaj oczywiście musimy cofnąć tak jakby to drewniane wejście o jedną kratkę, z tego względu, że tutaj będzie też taki, można powiedzieć, daszek i efekt głębi. A także tutaj zapomniałem jeszcze uzupełnić tej jednej kratki kamiennymi cegłami. No i tutaj oczywiście dalej, że tak powiem, kończymy nasze mury kościoła, wypełniając je kamiennymi tutaj cegłami. Przy okazji będziemy tutaj także robić okna. Tutaj będą akurat dwa okna i te dwa okna będą o wymiarach dwóch kratek. Tutaj postawimy dwa siedmiokratkowe kamienne pale i tutaj dalej wypełnimy tą ścianę. Tutaj zostawiamy miejsce, miejsce na jedno takie duże okno. Teraz będziemy tworzyć okna i będziemy to robić tak, że na górze i na dole będziemy stawiać tutaj, jak widzicie, takie schodki i następnie będziemy zostawiać tutaj trzy kratki, można powiedzieć takie wolne, w których potem wsadzimy szkło. Tak samo tutaj w tym momencie robimy po drugiej stronie, czyli dajemy jeden schodek u dołu, jeden schodek u góry, zostawiając jedną kratkę. I następnie będzie nam tutaj zostawać, że tak powiem, trzy kratki, w których będziemy mogli później pozostawić szkło. Następnie tutaj zrobimy, można powiedzieć, ten taki duże okno, okno witraż. Zobaczymy, co jeszcze tutaj dokładnie będzie. Podnosimy tutaj o jedną kratkę te okno, bo było trochę za nisko. I następnie tworzymy tutaj tak jakby w przyszłości będą tutaj kolumny.
Teraz musimy jeszcze trochę dorobić ściany. Teraz prowadzimy płotek przez, można powiedzieć tutaj, to duże okno, przez sam środek tego dużego okna, a następnie robimy tutaj drugą ścianę. Voila! A więc teraz zaczniemy robić dach kościoła. Jak widzicie tutaj na początku robimy, można powiedzieć, takie wsporniki. Będą one zakończone całymi bloczkami, a tutaj obwódki będą wykonane z kamiennych schodów. Teraz bierzemy nasze schodki, odwracamy je i stawiamy koło całych bloczków, a następnie stawiamy tutaj, można powiedzieć, kamienny mur. Jak widzicie, po drugiej stronie robimy dokładnie tak samo, tyle że robimy już tutaj nasz cały szkielet. Następnie z drugiej strony robimy dokładnie taki sam, stawiamy takie same schody kamienne i następnie stawiamy na skraju całe bloczki. W tym momencie e, myślę, że e, zacznę już robić e, drewniany dach, tylko wykończę to jeszcze tak samo jak po tamtej stronie tutaj odwróconymi schodami e, oraz murem. No i teraz, tak jak już powiedziałem, zacznę tutaj ten drewniany dach. Jest on kolor, jest to kolor tak jakby można powiedzieć, to jest drewno akacjowe, więc jest ono takie, można powiedzieć, lekko pomarańczowe, wpadające w pomarańcz. Teraz pozwólcie, że zrobimy z drugiej strony i pomału z obu stron będziemy ten tutaj dach wykańczać. Na końcu wypełniamy tutaj samą końcówkę kamiennym bloczkiem. Teraz jeszcze zapomniałem tutaj wykończyć nasze brzegi naszego dachu, czyli tak samo stawiamy tutaj, można powiedzieć, odwrócone schody, a następnie na nich będziemy stawiać mur.
I teraz zostało nam już tylko wejście boczne do kościoła. Teraz będziemy już kończyć nasz dach, a dokładnie tył kościoła. No i jak widzicie tutaj w tym momencie wykonujemy praktycznie to samo, co wykonywaliśmy wcześniej, czyli tutaj na samym skraju będą e, kamienne schodki, następnie w środku będą akacjowe. Następnie stawiamy tutaj e, odwrócone kamienne schody i tak samo robimy po drugiej stronie. A następnie stawiamy kamienny mur. Całość, tak jak już wcześniej mówiłem, wykańczamy akacjowymi schodami. Następnie bierzemy pełne bloczki andesitu i stawiamy na samym końcu, wypełniając też dach półbloczkami. Następnie zrobimy okna praktycznie wszędzie tutaj. Jak widzicie, po to była ta podwójna ściana, aby móc teraz mm, zrobić taki, można powiedzieć, trochę efekt głębi. Dach oczywiście tutaj jeszcze przy końcu wypełniamy tak samo akacjowym drewnem. I robimy to po całej długości. W międzyczasie w dalszym ciągu poprawiamy tutaj nasze okna, stawiając tutaj kamienne, można powiedzieć, schody i wypełniając błękitnym szkłem. Tutaj oczywiście zapomniałem postawić kolejnego okna, więc teraz naprawiam ten błąd. Następnie powiększamy naszą wieżę o kolejne dwa bloki wzwyż oraz wypełniamy jej ściany.
Tutaj tworzymy nasze wejście i stawiamy drzwi. Następnie zrobimy wejście tutaj do naszego kościoła i na początku budujemy, jak widzicie, młotek. Następnie tutaj e, robimy do niego daszek. Daszek robimy tak samo z akacjowego drewna. Następnie tutaj koło, można powiedzieć, naszych okien, które znajdują się na wieży, wybudujemy parapeciki. A teraz pokażę Wam, jak wybudować dach na wieży. Mając wybudowane już wszystkie struktury, w tym momencie zaczniemy urządzać środek, a dokładnie zrobimy piętra na wieży. Następnie robimy podłogę w całym kościele. Ja użyłem do tego diorytu i adanesitu i zrobiłem z tego kratkę.
Na końcu teksturujemy cały budynek, używając zwykłego kamienia, a także zwykłego adanesitu. Tum, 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 tum. Jak widzicie, tak oto prezentuje się nasz kościółek. Usadowiłem go w tym miejscu przede wszystkim dlatego, że już mam bardzo mało miejsca tutaj w tej wiosce, a jedynie takie duże, że taka duża budowla udało, no mieściła się po prostu tylko tutaj. Jak widzicie, tutaj mamy ogródek. Przechodząc dalej mamy wejście, tak jakby tutaj z boku. No i tutaj oczywiście mamy ołtarz wraz z tutaj siedziskiem oraz krzyżem. Siedziskiem tutaj dla księdza. Jak widzicie, nie meblowałem go jakoś strasznie. Zrobiłem tak naprawdę takie podstawowe rzeczy, jak przede wszystkim ławki, ołtarz, tutaj konfesjonały. Tutaj mamy także wejście, że tak powiem, na taki balkonik. Niestety nie miałem z czego zrobić tutaj organów. Tak to prezentuje się dokładnie z góry. Tutaj mamy oczywiście wejście główne do kościoła, a tutaj z boku mamy wejście na wieżę. E, tutaj starałem się oczywiście ogrodzić, żeby nikt nie spadł po środku, dlatego że po środku jest, no można powiedzieć, taka hmm, e, dziura. Tutaj widzę, zbrakło mi e, drabiny, więc już ją tutaj sobie dosztukuję. Jak widzicie, tutaj już znajdujemy się na samym szczycie, na samej wieży, z której myślę, że jest dość ładny widok ze wszystkich praktycznie stron. I oczywiście mamy dzwon. Dzwon potrzebny jest, żeby no, o każdej pełnej e, godzinie wybijał odpowiednią liczbę.
Jak widzicie, tutaj przez środek także możemy dosłownie sobie spaść na sam dół. I tak naprawdę tutaj po prawej stronie mamy fontannę. Musiałem jakoś zagospodarować to miejsce, więc zrobiłem taką malutką, można powiedzieć, fontannę, gdzie można sobie troszeczkę pochillować, odpocząć po całym dniu. No i oczywiście tutaj można powiedzieć taki kamienny mur. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, jak Wam się on spodobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę tuż pod filmikiem, a także subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Miły byłby także komentarz pod filmikiem, jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na jakieś budowle, niekoniecznie akurat w tej wiosce, albo jeżeli czegoś Wam jeszcze brakuje tutaj, to koniecznie napiszcie to w komentarzu. Jeżeli chcecie kogoś pozdrowić, albo chociażby mnie pozdrowić, także możecie o tym napisać. Ja nie będę Wam dłużej zajmował czasu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. I cóż, widzimy się już w kolejnym. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!